Cześć, witajcie, z tej strony Szymon.
I Łukasz.
I dzisiaj przychodzimy do Was z bardzo fajnymi sprzętami, Chromebookami. Już teraz dostępne są w sieci Play, a co to dokładnie są Chromebooki, opowiemy Wam już za chwilę.
Zapraszamy. Otóż Chromebooki to nic innego jak notebooki z systemem od Google'a, więc z Chrome O S. Mamy tutaj do dyspozycji przeglądarkę Chrome, a nasze dane trzymamy w bezpiecznym miejscu, czyli na dyskach Google. Wszystko to czyni z Chromebooka bardzo intuicyjny i niezawodny sprzęt. Na dole znajdziemy pasek, do którego możemy przypinać używane przez nas aplikacje. Po lewej stronie mamy skrót do paska wyszukiwania i dostęp do wszystkich aplikacji, a z prawej strony mamy pasek, w którym znajdziemy wszystkie ustawienia.
Do Chromebooka zalogujemy się za pomocą naszego konta Gmail, co za tym idzie nasze wszystkie ustawienia oraz dane automatycznie zsynchronizują się z naszym urządzeniem. Jeśli chodzi o specyfikację tego urządzenia, no to w środku znajdziemy procesor serii Intel Pentium, wspierany jest on czteroma gigabajtami pamięci RAM oraz pamięci wewnętrznej w tym laptopie znajdziemy sześćdziesiąt cztery gigabajty.
Ale warto dodać, że w laptopie znajdziemy także czytnik kart microSD, dzięki czemu tą pamięć sobie powiększymy. Ponadto na uwagę zasługuje, że w laptopie, to, że w laptopie są cztery złącza U S B trzy jeden, dwa typu C oraz dwa typu A, złącze jack oraz złącze Kensington Lock. Producent podaje także dwanaście i pół godziny czasu pracy na baterii.
Oczywiście ta specyfikacja w wielu laptopach no, nie byłaby wystarczająca, ale musimy tutaj pamiętać o tym, że ten sprzęt został stworzony specjalnie pod system Chrome O S. Chrome O S to system, który charakteryzuje się lekkością oraz małymi wymaganiami. Wszystko tutaj działa bardzo płynnie, bardzo responsywnie, a moc obliczeniowa, którą mamy w tym laptopie, zapewnia bezproblemowe działanie większości aplikacji z całego sklepu Play i chociażby gier, takich jak Rayman Adventures czy wszystkim znany Asphalt.
Powiedzieliśmy sobie o specyfikacji, powiedzieliśmy sobie o tym, czym charakteryzuje się ten laptop. Odpowiedzmy sobie na jedno ważne pytanie. Dla kogo jest adresowany sprzęt z systemem Chrome O S?
Chromebooki przede wszystkim sprawdzą się do pracy biurowej dzięki licznym narzędziom od Google'a, ale warto tutaj także wspomnieć, że na tych sprzętach odpalimy pakiet Office.
Dzięki swojej niskiej cenie mogą stać się świetnym narzędziem, które pomoże w edukacji. Z kolei dzięki bardzo prostej, intuicyjnej obsłudze mogą stać się idealnym urządzeniem dla osób starszych.
Dajcie nam znać, czy spodobały Wam się Chromebooki oraz czy chcielibyście mieć taki sprzęt u siebie w domu. Pamiętajcie, że prezentowane modele znajdziecie w ofercie sieci Play.
Tymczasem my się z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam bardzo.
Do następnego!
Cześć!